No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na kanale z kolejnego eventu z Arknights, jak widzicie. I zaczynamy. Darmowa dziesiątka do otwarcia. No, któraś z trzech postaci wypadnie od razu. Piąteczka maksymalnie postać będzie.
スカベンジャーだ。汚い仕事はま。
Kogo tu mamy? E, to chyba nie ona. E, nie. Kogo tu mamy dalej?
医師見習いのアンセルです。
Oczywiście będę szaraki, białe, czy ile tam ma ich nazywać.
外科のアシスタントを担当します。よろ しくおね。アルカナの導きにより、ようやくお主とわらわの運命が交わるのじゃな。
Na razie nic ciekawego. Ale to zajmie trochę, żeby coś ciekawego wypadło.
あれれ、ここ。
Jeśli coś wypali ciekawego.
行動予備隊エーシックスカタパルト着任です。さてさて、あんたはあの朴年。
Otwieramy dziesiątki. Mam nadzieję, że szczęście mamy jakieś.
ピピカっていうの。絵描き。
Przyspieszę im, przyspieszmy to. Ona, ale to nie ona. Nie, żadna z tych. O, jest jedna, udało się. Ta się uda zdobyć. I tutaj widzę, jak raz to będę wystarczy, jeśli tyle razy mi się nie uda zdobyć tej postaci, to chyba ją dostanę. Mi się wydaje. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Sklepik. Jeśli to przetworzę, to ile będę miał złotych fragmentów? osiemnaście. No pokupuję. Dostanę przynajmniej dziesiątkę. Do kupna. siedemdziesiąt. Jest szansa, że teraz nawet zdobędę. Będę mógł sobie tworzyć za darmo za dziesięć.
私はフェン、槍使いです。新米チームの隊長もしています。
Tak długo to się robiło?
医師見習いのハイビスカスです。みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクター。
今日からお世話になります。術
Dobra, kolejne.
今日からお世話になります。術師の。
Dajcie mi.
ご無沙汰しています、ドクター。
O, mam to, super.
またお 手伝いさせていただけるなんてす ごく嬉しいです。
Będę mógł je sobie ulepszyć.
はい。
Ta postać jest O P, kurde.
私も昔。
Jessica dwa zero jest najlepsza. Kurde, naprawdę. Uuu. Złoto to się świeci moje oczy. Uuu.
Codename Duck, Team Rainbow.
I udało się.
I'll protect.
Dok zdobyty.
医師見習いのアンセルです。
Jest ta tamta, nie wiem ile tam procent.
外科 のアシスタントを担当します。
Ale sprawdzę zaraz.
よろしくお願いいたします。
A nazywa się Ela. Elena. Jakiś, nie tutaj. Jakiś procent to był do sprawdzania. No tutaj. Ile ty masz? Tutaj. Ona jest szóstego poziomu. E, no szóstego poziomu ma dwa procent. Znaczy to w ogóle jej dotyczy. Otwieramy.
はじめまして、ドクター。あたしはビーンストーク。今日からここで。
Otwieramy za pomocą dziesiąteczek. Co tu dostaniemy? To nie jest szósty poziom. Niestety. Nie chcę za dużo tego otworzyć, bo to na inne eventy, żeby to... Naprawdę to nie jest tak łatwo to zdobyć. Niestety dalej. No bo do kopii teraz spadać tej. Jak widać. Jeszcze raz, może dziesiątkę sobie kupię i będę mógł otworzyć sobie. Teraz coś temu zdobędę. Zobaczymy. Sklepik. O, jestem w stanie.
Fajnie. To szkoda, że jeszcze kolejnych dwóch dziesiątek nie kupię. Bo teraz jedno sobie kupię, to mogę potem jeszcze dwie. To jest drogie, kurde. Raz w życiu mi się udało kupić więcej. sto dwadzieścia zdobyć. No to nie jest możliwe przez dwadzieścia dni, żeby się nie resetowało. To jest naprawdę niemożliwe. A że będę robił te mapy na innym. A tam gdzie można zdobyć sobie te złote. Po pięć. Ale zawsze po pięć. Co my tu mamy? Nie jest to mocniejsze złoto niestety. O tyle jeszcze to otwarcie. I bym dostał. Niestety. Pewnie wtedy dostanę. W Azurze zazwyczaj tak było. A jak jeśli chodzi o Azurę, to już nie będę nagrywał tej gry. Tak mi wkurzyła. Wie coś stało, włączam grę i wie co się dzieje? Zresetowało mi wszystko, co do tej pory w grze zrobiłem. Takie złe było na mnie, kurde. Aż mi się odechciało. Aż za niedługo będę grał w inną grę. Podobną do Azur Lane'a, bo naprawdę nie wytrzymam. No i weźcie, mamy to mocniejsze złoto. Szóstego poziomu.
はじめまして、ドクターくん。
Wreszcie.
私はパフューマーのラナ。
Dostanę ją.
はじめまして、ドクター。
Dlaczego przyspieszać tego nie można?
アリアと申します。
Kurde, w Azurze można było.
いえ、インディゴと申し。
By ich gadanie słychać. Bo nieraz słyszałem. Proszę, tym to ona.
トパイン騎士団所属、
A wiecie co, niech się tak gra wali.
私のことはファートゥースって呼んで。
To mnie to co trzeba. osiemnaście. Chcę coś, chcę. Żeby tego przekonwertować. Nie w sklepie. To żeby to zaoszczędzić. Coś tam mi zostało. Mogę sobie tam trzydzieści. No zrobię tyle. I tak tego dużo mam. Chociaż trochę na sercu jest żal, że to muszę robić.
O. Udało się. O, dwie. Trzy nawet. U, wreszcie dostałem. Tak. To już chyba miałem i tego już miałem. To czyli po co wydawałem? No tak, debil to ja. Mogę sobie na skiny wydać, żeby sobie jakieś tam kupić. Tak, to ono. I na ostatni... Ile mi tu zostało tego? No, z dwadzieścia trzy. A w ogóle jakie skiny są fajne do kupienia. Nie kliknęło mi się, kurde. Niektóre skiny są takie, e. E, żaden z nich ciekawych nie jest. Może do niej nawet, ale... No nie mam. No i zastanawiam się, czy tutaj tych map nie robić. Może nagram i zobaczymy, czy w ogóle pokażę. Więc jak komuś się podobało, komentujecie, subskrybujecie, lajkujecie. Widzimy się w następnych odcinkach. Głupotę, że to wydałem, mogłem nie zrobić tego. Eee, no nieraz debilem byłem i debilem będę. Więc hej, cześć, pa!